Proszę Państwa, ponieważ sąd wyłączył jawność rozprawy i nie wolno mówić o przebiegu rozprawy, ja oddam głos mojej pani prawnik, która powie. Dobrze? To co, to, co można powiedzieć.
Szanowni Państwo, jawność została wyłączona. Możemy tylko powiedzieć, możemy tylko powiedzieć, że zapadł wyrok negatywny dla pana doktora, zawieszenie w prawie wykonywania zawodu przez rok. Czekamy na uzasadnienie i będziemy się odwoływać. Nic więcej Państwu nie powiem.
Hańba! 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 Hańba!
Ba, ba.
Hańba! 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 Zdrajcy! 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 Zdrajcy!
O, okej, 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 poczekajcie, kochani, poczekajcie.
Zdrajcy! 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 Zdrajcy!
Jeszcze pani Katarzyna Tarnawa-Góźdź zabierze głos.
Kochani, to, że nie mogę rozmawiać o przebiegu procesu, to już wiecie. Natomiast y, chciałam was uspokoić, ponieważ ja wierzę, że prawda zawsze zwycięża wcześniej czy później i pamiętajcie jedno, my się nigdy nie poddajemy, zawsze schodzimy ostatni z placu boju i tak samo będzie w tej sytuacji, bo prawda jest po naszej stronie, bo dowody są po naszej stronie, bo badania naukowe są po naszej stronie, dlatego nie ma znaczenia to, co się dzisiaj wydarzyło, mamy możliwość odwołania się od tej decyzji, ona zostanie oczywiście takie odwołanie złożone i jak zawsze wygramy. Dziękuję.